Anka gotuje. Gotuj i ty.
Cześć! Dzisiaj przygotujemy pyszny gulasz ze schabu, pełen pieczarek i warzyw. Możemy go podać z kaszą lub ryżem. Będzie doskonałym pomysłem na obiad. A co potrzebujemy do przyrządzenia gulaszu? Przede wszystkim kawałek schabu, około kilograma, tak jak tutaj widzicie. Oprócz mięsa 3/4 litra bulionu, jedną paprykę, 3-4 łyżki oleju, sól, pieprz, dwie marchewki, dwie cebule, 4 ząbki czosnku, 2 listki laurowe, 20 pieczarek, słoiczek koncentratu pomidorowego, czyli około 200 gram, 3-4 łyżki śmietany, jedną łyżkę octu winnego, jedną łyżkę cukru, 2 łyżki papryki słodkiej, 4 łyżki mąki, ćwierć kostki masła, jedną łyżeczkę tymianku i rozmarynu oraz ćwierć łyżeczki gałki muszkatołowej. Na początek schab myjemy i kroimy, najpierw w plastry, a następnie w kostkę 2-3 cm. Przy okazji odcinamy wszystkie błonki i żyłki. Jedną łyżkę mąki odsypuję na później, a do reszty dodaję paprykę słodką i dobrze mieszam. I w tak powstałej mieszance obtaczam dokładnie każdy kawałek mięsa. Na patelni rozgrzewam 3-4 łyżki oleju i smażę mięso na złoto ze wszystkich stron, a następnie przekładam mięso do garnka. I teraz na patelni roztapiam połowę masła i dodaję obrane marchewki pokrojone w plasterki. Po około 3 minutach smażenia dorzucam paprykę pokrojoną w kosteczkę. Znów 3 minuty i teraz na patelnię wędruje cebula pokrojona w piórka. 3 minuty i wrzucam umyte pieczarki pokrojone w półplasterki. No i teraz już wszystko razem duszę około 10 minut. Pieczarki puszczą troszkę soku. Doprawiam solą, pieprzem i wszystko przerzucam do garnka z mięsem. Zalewam bulionem, dodaję przecier pomidorowy oraz wszystkie przyprawy.
Również ocet winny oraz czosnek przeciśnięty przez praskę. Mieszam i na samym końcu już dodaję 2 listki laurowe. Wszystko gotuję na małym ogniu około 45 minut. Zagęszczam łyżką mąki podsmażoną z resztą masła. Mieszam, próbuję, ewentualnie jeszcze doprawiam. Wyłączam ogień i dodaję śmietanę. Nie wlewam jej jednak od razu, lecz najpierw hartuję tak, aby się nie zwarzyła. Ja dzisiaj podaję gulasz z kaszą gryczaną. Pachnie przepysznie i tak też smakuje. A ja zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.
No i bomba.
Tam.